Siemaneczko, ja jestem Remu i witam was w pierwszym albo drugim albo trzecim odcineczku, bo jeden odcinek to był intro, tak na pokazanie, czy byście chcieli w ogóle intro takie, jak mi się uda jakąś może apkę pobrać na montowanie i żeby
Taki głupie tak się dzieje, jak jest w domu.
no to po prostu się ściągnął, to albo będzie inne jeszcze intro, po prostu piszcie, czy chcecie jakiekolwiek intro. Ja jestem u siebie w studiu. Za mną jest łóżko, do tego jest kołdra. Jestem na krześle, koło biurka, wiadomo. To jest taki pogadający i chciałem, żebyście wypromowali mojego kolegę, który jest u mnie w domu, ale ja sobie nagrywam, nie? Oczywiście jego kanał będzie w opisie, bo nie chcę mi się teraz podawać tak, o, bo pewnie będziecie oglądać, po prostu zobaczycie w opisie, nie? I o czym chcę jeszcze pogadać? Jeden pisał gościu, że jak to było? A, siemam, pamiętasz mnie? Gadaliśmy na Ome TV i cię zasubowałem. Tak, pamiętam cię, tylko nie wiem, czy to jest ten, który tak bardzo długo gadaliśmy, czy to jest ten, który, brat Kacpra. Ale jak ktoś z was, to pozdrawiam. I dzięki, że piszecie komentarze fajne. Serio. I teraz na tym filmiku mówię, jeśli ktoś będzie na moich filmikach komentarze z przekleństwami, będę banował od razu. Wiecie, no, będziecie słyszeć głosy, ale sorry. No i była jeszcze chyba Ania albo Zuzia. Chyba Zuzia. Nie chcę mi się teraz sprawdzać. Była też Zuzia, chyba. Chyba Zuzia albo Ania, nie wiem. Serio, nie wiem. Ale pozdrawiam i z tą bardzo krótko odgadałem. I był jeszcze jeden typ na Ome TV. Wszyscy widzowie to stąd to na razie Ome TV. Niektórzy. Bo na przykład mam 5 subskrybentów. No. A ja chcę powiedzieć tylko, że zbieram na nowy komputer, laptop albo komputer i będę sobie po prostu zbierał, bo mam okropny syf na studiu i za mną. Więc jak chcecie, to kiedy pobiorę może taką apkę i pokażę wam, jak się robi intro. Fajne.
Nie wiem, możecie słyszeć wszystko, śmiechy, na przykład gadania, bo jest u mnie kolega i brat oczywiście obok. Bo jest...
Mam jego twarz! Mam jego twarz uchwyconą, mam jego twarz uchwyconą.
Ale ja u siebie i tak nagrywam moją twarz.
O nie, ja nie pokazuję.
O kurwa. Coś nie wypaliło.
No. Dobra.
Ej, Sewi, pa.
Idź na razie.
Znasz tą emotkę?
No, sorry, ale... Wiecie, no wiecie, nie chce mi się za bardzo nagrywać.
Ej, Remupa. Ej, Remupa, na tę emotkę, znasz ją?
<laughs> Nie, nie chcę. No, ej, nie pokazuj się. No.
Patrz.
Dobra, sorry was za to.
Remu chyba mój film się nie prześle. Fon mi padnie.
Obrócę się i nie, już mi nie będzie przeszkadzał.
Kabel.
Chwila, bo nagrywam. No, więc do następnego odcinku.
Mam na razie ładowarkę.
A, i będzie Fortnite. Brawl Stars chyba? No tak. Nie? Dobra. I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że kiedyś będziemy robić studio w garderobie. Będzie tam biurko, jakieś krzesło, będzie przemeblowanie. Będzie przemeblowanie mojego pokoju.
Sewi, poradzi ci prądem?
Mam pomysł, żeby kupić ławę i jakieś pufy dookoła, chociaż 4. Chcę sobie pierw zbieram na laptop. Nie, pierw zbieram na quada, <laughs> więc będą odcinki składa.
Do prądu.
Nie, dobra. Ja kończę, bo mam jednego gościa, czyli kolegę. Nie.
Cicho, spromowałem cię, typie.
No. W opisie będzie jego kanał, więc trzymajcie się. Cześć.
Spierdalajcie.